Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Weekendówki. Dzisiaj weekendówka jest, no, nieprzyzwoicie dobra. A co jeszcze mogę powiedzieć? Jest to Call of Duty Black Ops 2. Tak. Nie wiem, na jakim trybie możemy zagrać. To jest moja pierwsza styczność z tą grą. Tak, tak wygląda ekran główny. Tylko wersja multiplayer, no bo single player to wiecie, byście sobie przeszli i już gry nie musicie kupywać, a autor nie pozwoli na to, bo chce zarobić. No oczywiście nie dziwmy mu się. Pociśnijmy sobie public match, find match, tryb core, nie wiem, na czym on polega. Domination, zawsze grałem Domination. I sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. No dobra, taka mapa. Meltdown, tryb dominacja. Wychodzą ludzie. 9, dochodzą. No 9, cały czas 9 na 12. No to zaczekamy chwilę. 10, 11, 12, myślę, że też jest już 12. Czyli możemy grać. Nic wam nie powiem na razie o tej grze, nie grałem w nią. Na pewno jest to kontynuacja Black Opsa 1, no bo to wiadomo. I każda gra w stylu Call of Duty, to znaczy w stylu serii Call of Duty, jest taka sama, praktycznie taka sama. Może różni się tam drobnymi detalami graficznymi, ale to są wszystko to samo. No tylko że, wiecie, w Black Opsa 1 już rzadko kto gra. Teraz wszyscy grają w Black Opsa 2. Jak wszyscy się przerzucili na dwójkę, znaczy większość się przerzuciła, to ta mniejszość już nie będzie grała w mniejszej grupce, tylko będzie starała się znaleźć jak najwięcej serwerów. No czyli kupią sobie Black Opsa 2. No taka strategia tej serii. Ale co ja mogę się rozgadywać tutaj? Muszę najpierw ogarnąć grę. Podejrzewam, że w stylu Modern Warfare, Black Ops 1 to będzie to samo. Nie grałem, nie oglądałem let's play, więc przekonamy się dopiero teraz. Mapa z Pakistanu. O, proszę. Mamy do wyboru bronię. Specjalista, operative lecimy.
Domination.
No dosłownie, to jest MW3.
Capture the objective. Planting charges! Enemy has B.
Aha, dobra.
Securing Bravo.
Securing Bravo. To jest Bravo? Aha, a z czego on mnie zabił?
Cichutka ta broń.
Losing Alpha.
Zmienię sobie tego. Nie, Shadows na low. Bo mi trochę ścina.
Be advised, hostile UAV incoming.
Dobra. Aha. Spoko. Dobra, tutaj tak się gra w Black Opsa. Ale lagi miał. Aha, to...
Losing Alpha.
To nie jest... To super, myślałem, że to jest kuśnięcie, a to on się położył.
Securing Charlie.
Normalnie się sobie napieprza.
Advised, hostile lightning strike inbound.
Bez sensu. I mu wychodzi, no proszę.
Hostile stealth chopper inbound.
To jest szybki nóż. Aha. On nie wybuchł, tak?
Securing C.
Już nie można ładować biegu. Ojej, o Jezu. Takie cuda technologii są, tak? Super. No jaki asist? O.
Losing C. Be advised, hostile UAV incoming.
Fuck.
Losing Charlie.
Stąd, super. Aha, i jeszcze nie, naraz nie mógł zabić, dobra.
Securing Bravo.
To jest moja pierwsza gra, więc się nie dziwcie.
A secure. We lost C.
Moim lamieniem. Ja głównie chcę wam pokazać grę, jak ona wygląda mniej więcej.
Hostile hunter-killer drone inbound.
A nie tutaj moje zdolności, których... No... Wybitnie mi brak.
Securing Charlie.
Revenge, comeback. Aha, a z tyłu mnie atakował, dobra.
Securing C.
Dobra, wyczułem trochę tą grę. Myszka mi tnie. Muszę zmienić w niej baterię. Tak to jest z myszkami bezprzewodowymi.
Securing Charlie.
To jest nasze chyba.
Losing A. C locked down.
Już na zielono świeci.
Friendly UAV inbound.
Paralizator niezły.
Enemy took Alpha. Losing C.
Aha, super.
Losing Charlie.
Takiego mam zeza.
Hostile hunter-killer drone inbound. Be advised, hostile UAV incoming. Hostile care package inbound. Alpha locked down. We lost C. MQ-27 Dragonfire deployed. Hostile hunter-killer drone inbound. Hostile hunter-killer drone inbound.
Nie da się jakoś wejść tam na górę? Tędy da się przejść.
Friendly UAV inbound.
Dobra, zejdźmy tędy.
Securing B. Friendly lightning strike inbound. Check your timeline.
Gdzie jest ten przeciwnik?
B locked down.
Tam szedł wróg. To widziałem go.
Securing Charlie.
Aha, fajnego zeza mam, dobra, ale zabiłem. Dobra.
Poor effort. Get ready for the next round.
Przegraliśmy to niestety. No i cóż, no to jeszcze jedną rundkę. Czy nie? O. Zabił ładnie.
Half time.
Half time.
Domination.
Czyli jeszcze gramy. Dobra.
Secure the objective. Securing C. Charlie locked down.
O, ty, z tą miną można zabić, tak? A nie wiedzieć. Ale wbiłem drugi level.
Be advised, hostile Warthog inbound. Hostile MQ.
Dobrze, to chociaż jest dobre. Aha, ale oni mogą bombardować nam.
Enemy has
Czyli nic się nie zmieniło w stosunku do MW3. No praktycznie to jest ta sama gra, widzę, że to ten sam silnik, wszystko jest to samo, no. Tylko nazwa. Więc jak dla mnie to chcecie zaoszczędzić pieniądze, kupcie sobie po prostu MW3. To jest to samo. Może tam wyostrzyli niektóre detale graficzne. No, kurwa mać.
Losing Charlie. Securing Bravo.
No nie wierzę w ten śmigłowiec.
We're being dominated. Go on the aggression. Securing Bravo.
Ale ja mam zeza, o Boże.
Securing C. B secure.
Super. Takiego zeza mieć, no to jest po prostu.
Losing B. Securing Alpha.
O, super, z tyłu znosi mi broń przez to.
Take those positions. Securing B.
To mnie zabić nie może jeszcze, no.
A locked down. Securing B.
Muszę sobie jednak zmienić baterię w tej myszce.
Advised, hostile UAV incoming.
Aha.
Hostile counter UAV above. Radar is down.
Chciałbym wiedzieć, jak się z noża ciśnie. Aha. Super wiedzieć, że on specjalnie patrzył się w tamto okno.
Losing Alpha. Losing A. We're being dominated. Go on the aggression. Securing C. Hostile hunter killer drone inbound.
Aha, dobra.
It's down to this. Pick it up.
Ale chyba zabiłem kogoś. Przynajmniej tam mnie może pocieszyć, chociaż że w statystyki to nie chcę nawet patrzeć.
Securing Charlie. Charlie secure.
Aha. To fajnie wiedzieć.
Be advised, hostile counter UAV is online.
Kolejny raz. A tu się szybko levele wbija. Czwarty. Staty.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
4, 18. O Jezu.
Alpha secure.
Tak sparaliżowany go zabiłem, no. To jest? Przecież z moim internetem wszystko dobrze.
Losing C.
Każą mi zresetować modem, no. Bardzo mądrze robią. Takie porady to tylko mogą modem popsuć, a nie gry naprawić.
Hostile hunter killer drone inbound.
Dobra. Przegraliśmy kolejną rundę. I dziękuję wam za oglądanie tego odcinka jednak, no, chociaż że frajerskie staty, to myślę, że pokazałem wam trochę grę. No i co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.